Jeśli jesteś fanem G T A, na pewno chciałeś już zwiedzić miasto North Yankton. North Yankton to miasto, które pojawia się na początku G T A pięć, w której gra się w pierwszej misji, a także w misji Zakopać topór wojenny trochę później w trakcie gry, kiedy Trevor idzie zobaczyć, kto jest na grobie Michaela Townleya. Jakiś czas temu odkryto kilka błędów pozwalających na dostęp do tego miasta bez modów. W dzisiejszym filmie pokażę tylko jeden z nich, a potem przedstawię inne metody. Dzięki temu błędowi możesz łatwo dostać się do tego miasta na różnych platformach i nie martw się, tutaj nie zamieszczam oszukańczych treści. Prezentuję tylko prawdziwe filmy, a nie fałszywki. Mając to na uwadze, kliknij przycisk like i subskrybuj. Zaczynamy. Dobra, jest bardzo ważne, aby śledzić ten krok po kroku, aby móc odblokować miasto North Yankton w grze. Musisz dokładnie postępować zgodnie z instrukcjami, ale nawet wtedy może się zdarzyć, że błąd nie zadziała od razu. Dzieje się tak, ponieważ wykonujemy skok w grze, aby odblokować tę mapę. Kiedyś ten błąd działał w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, ale obecnie działa około pięćdziesiąt procent. Sądzę, że dzieje się tak ze względu na częste aktualizacje w grze. Coś musi się zmienić, co wpływa na ten błąd i dlatego wskaźnik sukcesu zmalał. Jednym z czynników, który pomógł błędowi działać i nie wiem dokładnie dlaczego, było pozostawienie gry w języku angielskim. Dlatego w trakcie tego filmu cały układ gry będzie w amerykańskim angielskim. Głównym wymaganiem jest to, abyście byli w punkcie historii, w którym możecie rozpocząć misję Zakopać topór wojenny, która pozwoli wam odkryć miasto North Yankton, szukając grobu Michaela Townleya. Wybierzecie postać Trevora, aby rozpocząć tę misję z nim i Michaelem, ale w tym przypadku możecie zacząć tylko z Trevorem i przed rozpoczęciem misji zajdźcie do jego garażu w Pillbox Hill. To jedyny garaż, który Trevora może kupić, więc nie ma jak się pomylić, dobrze? Następnie będziesz potrzebować motocykla Sanchez. Możesz go znaleźć na ulicy lub kupić i przechować w garażu Trevora. Przypominam tylko, że to nie działa poprzez funkcję powtórz misję. Działa tylko dla tych, którzy są dokładnie w tym punkcie gry przed misją Zakopać topór wojenny i po misji Koniec wojennej ścieżki. Jeśli nie jesteś dokładnie w tym punkcie, to nie zadziała. Najlepiej po zdobyciu motocykla podejdź do garażu Trevora i zapisz nową grę na telefonie w grze, aby w razie niepowodzenia móc spróbować ponownie. W zasadzie zrobicie to samo, co ja tutaj robię, czyli najpierw musicie zadzwonić do firmy taksówkowej z G T A pięć, aby zamówić taksówkę. Kiedy Trevor zakończy rozmowę, musicie rzucić koktajl Mołotowa pomiędzy dwoma włazami w wejściu do garażu, nie za bardzo z przodu ani z tyłu, celujcie dokładnie w środek tych dwóch włazów i musicie być szybcy. Musicie to zrobić przed przyjazdem taksówki, którą zamówiliście. Po zadzwonieniu po taksówkę i rzuceniu koktajlu zbliżcie się do wejścia do garażu na tyle, aby pojawiła się opcja wejścia do garażu. Kiedy ta opcja się pojawi, naciśnijcie, aby wejść i powinno się stać dokładnie to, co się stało z Trevorem, którego widzicie upadającego na ziemię bez wejścia do garażu.
Jeśli wykonasz ten krok poprawnie, mapa mini zniknie, a taksi, które zamówiłeś, przyjedzie. Teraz musisz znaleźć to taksi i musisz do niego bezpośrednio podejść, aby je ukraść. Następnie naciśnij trójkąt i przytrzymaj. Trevor wsiądzie do taksówki. W tym momencie nie możesz wcisnąć gazu, musisz nacisnąć L trzy, aby rozpocząć usługę taksówki, a następnie wysiąść z taksówki, pozostawiając rozmowę w radiu samą sobie, ok? Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, twój minimapa pojawi się ponownie lekko przekręcony po lewej stronie. Teraz przejdźmy do drugiej części tego błędu. Musisz ukraść samochód i pojechać nim do domu Michaela, który jest oznaczony na minimapie jako M, więc możesz ukraść dowolny samochód na ulicy, ale jest jedno ważne. Jeśli ukradniesz samochód, musisz otworzyć menu interakcji w grze i musisz je trzymać otwarte przez cały czas jazdy, w przeciwnym razie glitch zostanie anulowany. Więc jeśli zdarzy ci się, nawet niechcący, zamknąć menu interakcji podczas jazdy, skutkuje to respawnem Trevora do garażu, do którego powinien wejść na początku filmu. Więc naprawdę uważajcie, bo jeśli zrobicie pa jakikolwiek błąd, spowoduje to respawn do garażu i będziecie musieli zacząć od nowa, ok? Kiedy już dotrzesz do domu Michaela, po prostu wejdź do środka, rozpocznij misję tak jak zwykle, ale musisz działać szybko, bo inaczej bug się rozwiąże. Więc zwracaj naprawdę dużą uwagę na ten moment, żebyś nie popełnił błędu. Zaraz po zakończeniu początkowej cutscenki tej misji musisz natychmiast nacisnąć przycisk otwierający menu interakcji. Jeśli nie będziesz zbyt szybki, to już po wszystkim. Bug się rozwiąże i wróci do garażu. A teraz z samochodem Michaela musisz dojechać na lotnisko Trevora, trzymając menu interakcji otwarte. Jeśli zamkniesz menu podczas jazdy, bug zostanie anulowany, więc uważajcie. Tylko żeby ostrzec, widziałem kilka filmików w internecie, gdzie ludzie używali tego błędu bez konieczności jazdy do miejsc, po prostu korzystali z taksówek. Przetestowałem to używając taksówki i gdy nadszedł czas odblokowania miasta, nie zadziałało, więc pozostawiam to wam do przetestowania, może u was zadziała. Ponadto ważne jest zaznaczyć, że ten glitch nie działa na wersji Xbox trzysta sześćdziesiąt ani P S trzy, a na wersjach Expanded and Enhanced G T A pięć czasami nie działa, prawie zawsze działa na wersji Legacy na P C, na wersji P S cztery i Xbox One, więc przetestujcie na swoich konsolach i dajcie znać w komentarzach. No dobrze, kiedy dotrzesz na lotnisko w Trevor, musisz również pozostawić otwarte menu interakcji podczas lotu samolotem, w przeciwnym razie bug zostanie anulowany. Ważną rzeczą jest też niepodnoszenie podwozia tego samolotu. Nie wiem dlaczego, ale za każdym razem, gdy testowałem glitch z podniesionym podwoziem, nie działał. Dlatego zawsze robię to z opuszczonym podwoziem. Następnie pilotuj do miejsca oznaczonego na mapie żółtym punktem. Może to być trochę uciążliwe i wydawać się trudne dla tych, którzy próbują po raz pierwszy, ale gwarantuję, że będzie warto. A podstawowo bug polega na tym, że musisz być w tym punkcie gry, ponieważ gdy do niego zmierzasz, mapa North Yankton zostanie załadowana w grze, jednakże gra się zawiesi, gdy dotrzesz do punktu żółtego, i Trevor zginie, a mapa będzie dostępna dla ciebie, abyś mógł mieć do niej dostęp, w tym w trybie reżysera, gdzie będziesz miał więcej opcji dostosowywania czasu i tak dalej. Gdy zbliżysz się do żółtej kropki, menu interakcji samo się zamknie i rozpocznie misję. W tym momencie powinno pojawić się powiadomienie o niepowodzeniu misji i śmierci Trevora, tak jak tutaj. Po zakończeniu misji musisz nacisnąć przycisk, aby ją opuścić, a wtedy mapa North Yankton będzie dostępna dla ciebie. Jeśli coś pójdzie nie tak z tym glitchem, misja wystąpi lekki błąd, a następnie będzie kontynuowana normalnie. Jeśli tak się stanie, oznacza to, że zrobiłeś coś źle lub po prostu błąd nie zadziałał tak, jak powinien. W takim przypadku będziesz musiał spróbować ponownie. Jednak jeśli wszystko pójdzie dobrze, po wyjściu z misji Trevor musi zrespawnować tutaj w szpitalu, ponieważ w teorii jest martwy, ponieważ został teleportowany z North Yankton praktycznie do swojego garażu, więc zginął w tym procesie. Teraz jedyną rzeczą, którą musisz zrobić, jest znalezienie śmigłowca. W tym szpitalu zazwyczaj idąc po schodach znajdziesz jakiś śmigłowiec. Jeśli go nie ma, po prostu wpisz kod Bazard i leć bezpośrednio tam. Z helikopterem możecie spojrzeć na horyzont i zobaczycie, że są tam jakieś dziwne góry w środku niczego, które są w tej części mapy. Dzięki temu możecie tam pojechać i zwiedzać, robić co chcecie. Zauważycie, że w tym mieście jest wiele niekompletnych miejsc i wiele obszarów bez tekstur kolizji, czyli jeśli na nie wejdziesz, postać wpadnie do morza. Ale nie martwcie się, jeśli postać umrze, mapa nie zniknie i możecie tu wrócić. Możecie także uruchomić tryb reżysera, a wewnątrz trybu reżysera możecie wybrać otoczenie, samochód, między innymi, i dzięki temu błędowi możecie zwiedzać grę. Ludzie, gram na P S pięć w wersję P S cztery, rozumiecie? Wkrótce przyniosę wam filmik, jak zwiedzać to miasto na P S trzy. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie śmiało, odpowiem w przypiętym komentarzu. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało. I po obejrzeniu zostawcie komentarz poniżej, czy udało się wam. Jeśli tak, kliknijcie tutaj obok żółtej strzałki, żeby subskrybować kanał. Wasze wsparcie znaczy wiele dla małego kanału. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.